Rośliny, nawozy, środki ochrony roślin, wyposażenie ogrodów, narzędzia, sprzęt ogrodniczy, rzemiosło, produkty regionalne i tradycyjne, maszyny i urządzenia rolnicze, a także doradztwo. I wreszcie sport, gastronomia, atrakcje dla najmłodszych. Tak w największym skrócie wyglądają Krajeńskie Targi Ogrodniczo-Rolnicze w Sypniewie. W tym roku impreza zostanie zorganizowana po raz drugi. Jest ona jedną z większych atrakcji turystycznych regionu i na stałe wpisała się już do kalendarza imprez organizowanych w województwie kujawsko-pomorskim. Krajeńskie Targi Ogrodniczo-Rolnicze w Sypniewie są idealnym narzędziem marketingowym. W zeszłym roku odwiedziło je około 3000 osób. W związku z tym zapraszamy Państwa do ekspozycji podczas imprezy, umożliwiając tym samym dotarcie do bardzo licznej grupy odbiorców i klientów. Tegoroczne targi odbędą się 24 kwietnia na terenie Szkoły Rolniczej i Zespołu Pałacowo-Parkowego w Sypniewie.